Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wujo, Wujo Kelesch. Haha, i dzisiaj unboxujemy coś, na co czekałem. Coś, co jest dla mnie bardzo sentymentalne, czy coś związanego z Team Fortress. Figurkę od firmy NECA Toys, NECA Toys, na... Gdzie może być? Jest NECA Toys, czyli chyba tak to się powinno czytać. To zawiera też kod do gry, tutaj możecie złapać ostrość, możecie go zobaczyć. Osprzęt. Brakuje tylko strzelby, ale po co strzelba w takiej sytuacji? I chyba pojedziemy z unboxingiem. Już nie będę się rozgadywał, zakupiłem to na Alliance Group. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie możemy to kupić normalnie. W Polsce bez wprowadzania z zagranicy. Och, a widzicie moją twarz, pomacham. Więc tak, w tle jest mój laptop. Nie, nie nagrywam na nim. Nie do tego mi służy. Domyślcie się do czego, hele. Dobra, nie, to jest po prostu moja baza dowodzenia tajna. Trzymam tam wszystko, więc rozpakowujemy, idę po odpowiedni sprzęt. Albo zanim jeszcze jest tył pudełka. Są tutaj krótkie informacje, skąd pochodzi, czyli to jest to samo, co na Wikipedii znajdziemy, jak się nazywa, gdzie się urodził, czyli BK w Teksasie. Chyba tutaj. Kto go wyszkolił i inne. Trochę o nim, że wiecie, że ten, Boże, był sympatyczny, nie małomówny nie jest, tylko to jest o miłym głosie. Teksańczyk kocha barbecue, broń i wyższe wykształcenie. Naturalna ciekawość, wiecie, rakcze, nie wiem, jako ktoś pracujący przy właśnie rafineriach w Teksasie. Tak, z zmywarkami pracuję, nie miałem kiedy zmywać, sorry. O i tutaj jeszcze trochę o nim, że jego różnych, jakby to powiedzieć, nie mogę znaleźć jeszcze kilka, że gdzie został, w czym został wytrenowany, że budować, że ma doktoraty. Chyba coś jest? Nie, zaczekajcie. Tak, Elements Hard Science PhD. No, wiemy, o co chodzi. O ja, zobaczymy, ile mi się jeszcze da nagrać, przed chwilą mi siadło. Ale szybko skończę mówić to, Boże, bo już się zacinam, a Sepleni zaczynam, dobra. Skończę mówić o tym, że są tutaj klasy, jest to trzecia seria, więc oprócz tego jest jeszcze Pyro, obecnie inżynier, którego mamy, Szpieg, Grubas, Soldier i Demoman. Pierwsza seria to był Pyro, Demoman. Oczywiście są w dwóch kolorach dostępnych, to daje różne czapki i tak dalej. Inżynier teraz był Spy, Heavy, Soldier i teraz czwarta seria jest. Na pewno jest to Medyk, chyba Sniper. Tak, Medyk, Sniper i kto tam zostaje? Scout. Tak, sam Scout. Jeszcze jego figurkę wyszło. Ale to jest dziwne, że czyjaś figurka będzie musiała jeszcze wyjść. A żeby puszczał samego Scouta. Mówię, dziwne. Ciekawe, może figurka Hale'a. A, no to zobaczymy, jak to zaczynam rozpakować przez sobie narzędzia chirurgiczne. Pom, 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 pom. Mówię teraz właśnie czegoś, co dla wielu amerykańskich nerdów jest niemożliwe. Dobrze, nie mieszka w Ameryce. Bo został zabity. Chyba się już odpowiednio dostałem, więc spróbujmy. Teraz już pudełko otworzyć w ten sposób, nie korzystając z nożyczek. Przebiliśmy się do tajnych akt. O ja. Widzicie moją nieopaloną rękę i zabiorę to na sekundę z ekranu. O, wydostałem. Mamy kartę kolekcjonerską inżyniera. Z tyłu jest kod na czapkę, dlatego wam nie pokażę tyłu. Czapka jest moja. I mamy figurkę, tak wygląda od tyłu, tak teraz wygląda bez tła od przodu. I wiem, że mój egzemplarz ma pewne, jakby to określić, niedoróbki, ale nie obrażam się na to, ja to sobie mogę poprawić, sam sobie odmaluję go. O, ja. O. Pam, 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 pam. To i żyje, widzicie, tutaj jest niedoróbka pod szyją, zaczekajcie, przybliżę wam. Tutaj po boku, ale to można bez problemu odmalować sobie samemu. Więc pora go rozwiązać.
O, statyw. Dziękuję ci, że jesteś. No i podładowałem trochę baterię. Na długo nie starczy, więc szybko się streśćmy. Figurka, jak już mówiłem, ma obrotowe stawy. Tutaj rękę można zginać, ale ledwo, ledwo, naprawdę. Hop, hop. To jest niewidoczny ruch. Oczywiście głównie tutaj chodzi o staw obrotowy. Ale tak. W nogach się zginają kolana. Tułów jest obracalny. Głowa, jak mówiłem, też. Stopy, wszystko, figurka jest bardzo pozowalna, więc... Co, przechodzimy... Ty. No, tak wygląda z tyłu. My o tym zapomniał. Kabelek, kabura. No to leż. Będę musiał podstawkę załatwić. Przechodzimy do jego sprzętu. Co mamy? Mamy to, gdzie przenosi swoje działko. Skrzynkę. Możemy ją oczywiście dać do ręki. Hop, tutaj na przykład byśmy mogli ją wsadzić. Ha, no tak. Ja to mam talent. Już. Już. Więc nie ma problemu. Możemy ją mu oczywiście wsadzić do ręki. Co? Skrzynka jak to skrzynka. Hop, hop, obdarta. Czyli widać, że używana. Oczywiście możemy tak zapozować, że nie możemy, że będzie stał na skrzynce. No oczywiście nogi też się ruszają. No nie możemy, ale jakbyśmy ją obrócili na ziemię, to by się dało. O, na przykład tak. Więc najpierw położyć obok niego. Hop. Co jeszcze mam? Mamy klucz francuski. Francuski, tak? Francuski chyba klucz. Ja nie pamiętam. Możemy zacząć budować działko. He, he, he. Dobra, ale nie. Nie ciekawi, można otworzyć? Chyba nie można, nie można tej skrzynki na pewno otworzyć. No ale to nie jest problem. Klucz ładnie pomalowany. Nie ma jak figurka, jakiś niedoróbek, ale wiadomo, zawsze mogą się zdarzyć. Oczywiście klucz można mu gdzieś do ręki wsadzić, na przykład tutaj. Może nie, może bardziej do tej ręki by się klucz nadawał.
Cholera wie, no ale mamy klucz mu w ręce, więc łop. Możemy zacząć budować nasze sentry. Jest też pistolet. Nagrałem mi się, nie chcę go jakoś specjalnie ustawiać poza nagraniem, go jakoś ustawię. Jak to pistolet, hop do kabury, pasuje. Żeby z nim biegać, Boże, patrzcie jak on stoi, jakby miał kurde stwardnienie rozsiane albo coś, muszę go jakoś wypozować. Wiadomo, tutaj też jest obracalne. Hop, zgina się przód, tył, przód, tył, przód, tył, więc jak mówiłem, pozowalna figurka i to bardzo tutaj. Możemy z nim dosłownie robić wszystko, widzimy tutaj stawy, na jakich jest ustawiony. Stopa jest chyba na kulkowym, jak się nie mylę, przez to trochę mi to przeszkadza, jeśli chodzi o stanie. Więc co, mamy ten jego zarost, mamy idealnie przekrzywiony hełm. Więc wrócę do was jak w podsumowaniu, jak już go ustawię. No to nasz inżynier już wyląduje w moim Gamers Roomie na półce. Tak bardzo Gamers Room. Tak bardzo fajny. Chociaż czy nie byłoby to lepiej w tej ręce? Nie wiem, czy wejdzie. Wchodzi. Więc no co, no to ja się z wami pożegnam. Bierz swoją skrzyneczkę. Jak to przystało na inżyniera. I odchodzimy. Figurkę oceniam na plus. Jedna chyba z fajniejszych, jaką widziałem. Polecam. Wejdź na Alliance Group. Robię <laughs> teraz reklamę. Nie wiem, ile osób to obejrzy, więc pewnie niewiele, więc reklama nie będzie. Ale na to możecie kupić inne figurki, nie tylko z Team Fortress, ale z gier, komiksów, wszystkiego. Nie, nie dali mi tego za darmo, nie każą mi płacić, ja im robię tylko reklamę. Więc co, możecie też oczywiście zakupić go ze strony Valve, Volvo, jak kto woli. Ale teraz chyba on już tam nie jest dostępny, no to chyba jedynie pozostaje wam Amazon, bo chyba też nie był dostępny na stronie Alliance Group już. Więc 90 zł jedyne za taką figurkę opłacalne. Więc ja się z wami pożegnam, inżynier też. Pomachaj, wyjmij tą skrzynkę. Hej, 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 hej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A ja idę budować z nim sentry. Hejka.